Miałam spędzić dzień na szyciu i piciu herbaty z moją protegowaną z Tak Trzymaj, ale się nie pojawiła. Nie jest miło, kiedy cię ktoś wystawi.
Lubię herbatę.
Każdy wie, że perfidny los też czasem przegina. Ale w życiu nie warto się tak bardzo zarzynać. Więc odwiedź nas, gdy ci czasem smętno. Komputer nasz dobierze ci mentorkę świetną, więc bywaj i tak trzymaj.
A, ha, ha.
Ha? Ha? Żarówka! Hej! Kiedy drażni cię los, to postaw mu się i nie spinaj. Kiedy trzeba, to walcz oraz mocno się wyginaj. Wrogowie twoi niech się chronią, bo ręce są twoje zabójczą bronią. Pokaż im, kto rządzi tu mała i tak trzymaj. Tak trzymaj.
Plastik nie przewodzi prądu.
Trzymaj.
Dosięgniesz żarówki? No pewnie. Dobranoc.
Genialna robota! Bardzo kobieca.
Bum!
Muszę się zbierać, młoda.
Jak mi poszło?
Moim zdaniem świetnie. A, racja, posłuchaj, zapewne dostaniesz maila z krótką ankietą. Gdybyś mi dała, no wiesz, same dziesiątki, mogłabym dzięki temu awansować.
No pewnie. Współpraca!
To na razie, partnerko. No racja. Brick.